Hej, tutaj ja, IrmieONYTtv i dzisiaj przyszedł Pet Shop, na którego czekałam aż 4 tygodnie. No, równe 4 tygodnie. Więc chciałam to uczcić, no bo wreszcie będę mogła nakręcić nowy odcinek Menuar. Bardzo mi potrzebny. Otwieram. Paczek jest fajny, a nie, że oto. Tam jest jakby co przód, a tu jest tył, no żeby nie było. Ale oni dzisiaj to kleją. Mamy. Tak, jak już wiecie, to jest jamniczek. O rany, on jest słodszy niż myślałam. Tada! Fajny, nie? Tej akurat nie widać, no bo jest nieostre. Dlatego, że nie namierzyłam ostrości. Okej, za chwilę. No, już lepiej. Tak, nie wiem, jaki ma numer, ale jest starszy od jamnika, numer 675. Tak. Będzie się nazywać Savannah. Ale nie chodzi o to, że po prostu jakoś LPS Popular się tak jaram. Oj. Po prostu mi się podoba strasznie to imię. Ty nie jest praktycznie uszkodzony. Ma tutaj troszkę brokatu. Ale czego się można spodziewać pod taki sprzedawcę? Ma dziurkę, więc jest jednak młodszy. Ale jest Fortis. W ogóle ma bardzo ciekawą farbę i ładne oczy. Po prostu mi się podoba. Bardzo. Wygrałam aukcję, nikt nie licytował. <laughs> No. Tak, w następnym odcinku Menuar już możliwe, że on wystąpi. Albo w trzecim. Ale tak wystarczy, że się trochę przetrze ścierką i już będzie. O, tutaj ma brokat, jak widzicie. W ogóle. Było napisane, że nowy. Ale bardziej nowy. No, widziałam takiego cocker spaniela, który miał cały brzuch pomazany pisakiem. No. Więc to byłoby na tyle dzisiaj. Postaram się, żeby było w następnym tygodniu już następny odcinek Menuar, jeśli oczywiście Wam na tym zależy, bo jakoś tego nie widzę. <laughs> W ogóle nie jestem jeszcze sławna. Więc do zobaczenia. Koperta to. W ogóle fufno to zapakowali. Pa!